Polskie przysłowie powiada przekornie, że muzyka nie pomoże, ale pocieszy. Profesor Tischner opowiadał, że Pan Jezus, gdy się urodził, a górale wierzą, że urodził się w górach, bardzo się nudził, leżąc w żłobie. Ale gdy przyszli górale, dodaje profesor Tischner za Wandą Czubernat, jak nie hipnie ze żłobu, jak nie tupnie piętami, kaście, diasi juhasi, nie przyszliście z dziewkami? A więc muzyka, jaka muzyka, takie zachowanie. A więc dobra muzyka może doprowadzić do tego, że tak jak dzieciątko Jezus hipnęło i wyskoczyło ze żłobu czy żłóbka. Wniosek z tego płynie pełen zachęty, a streszcza go stare powiedzenie polskie, które jest tłumaczeniem z języka niemieckiego, a w tłumaczeniu brzmi ono następująco. Gdzie słyszysz śpiew, tam idź, tam ludzie dobre serca mają, źli ludzie, wierzaj mi, pieśni nie śpiewają. A jeżeli ktoś zna niemiecki, to pozwolę sobie po niemiecku to zacytować. Wo man singt, da lass dich ruhig nieder. Böse Menschen haben keine Lieder. Ważne jest zatem, jak się śpiewa i co się śpiewa. I też staropolskie przysłowie mówi, jak śpiewali starzy, tak i młodzież gwarzy, albo jak mawiali starzy, tak i młodzież gwarzy. Wie die Alten sungen, so zwitschern die Jungen. Skąd czerpać zatem radość, gdy wszystko zawodzi? Sądzę, że z muzyki, gdyż kto śpiewa, troski rozwiewa, a przecież lepiej śpiewać, niż się gniewać. Nie sposób śpiewać w stanie gniewu, wewnętrznej agresji, gdyż gniew skraca oddech, a śpiewać trzeba pełnym oddechem. Dlatego też śpiew jest wyrazem wolności i radości, a tę boską radość wyraża najlepiej hymn do radości napisany przez Fryderyka Schillera. O radości skropromieni w łonie bogów w niebie jęta, Twoim ogniem upojeni, w Twej świątyni stajem święta. Hymn do radości napisany przez Fryderyka Schillera w Lipsku w 1785 roku, zrodzony z głębokich uczuć przyjaźni, wzywał ludzkość do zjednoczenia się w radości, miłości i wolności.